Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Mazda 6 w nadwoziu kombi z 2011 roku z silnikiem diesla pojemności 2,2 litra o mocy 163 koni mechanicznych. Czarna ta Mazda. No, kolor czarny klasyczny. Felgi aluminiowe, hamulce z tyłu nowe, z przodu nowe. W listopadzie miała nowy TIF, a wiecie, jak się w Niemczech podchodzi do badania technicznego. Zobaczcie. Nówka! Zaraz z drugiej strony Wam przód pokażę. Wiadomo, ma czujniki parkowania, wszystko klimę automatyczną, tempomaty. No pojazd klasy średniej, więc mieć to musi i wypada. Obchód robimy i zaraz się udamy do środka. A co? Dobra, to. A, żeby nie było. Zobaczcie, mówił o hamulcach. Przód też nówka. Dobra. Bagażnik. Bagażnik w kombi klasy średniej mały być nie może. Teraz tu roletka taka do góry, tu dodatkowa, a pewnie z tą siatką. Ale jest kawał badyla. Dobra. Zamykamy bramy. Drugi rząd siedzeń, kanapa. Są wiadomo isofiksy, szyby są elektryczne. Są elektryczne. No. A, olej, filtry też zmienione. No. I ja to szanuję. I ja to szanuję. No i siadamy sobie w Maździe. O. <coughs> Tu mamy tempomat, tu mamy... Nie, tu jest tempomat, tu jest radio, tu jest jeszcze telefon. Klucze są dwa. Odpalamy pojazd. No, 228 tysięcy kilometrów. A, z zewnątrz ma światła ksenonowe. I teraz tak. Tutaj mamy radio, mamy wyświetlacz. Pokazuje nam klimę, pokazuje nam stację radiową, godzinę. No, klima automatyczna. Dwie strefy. Fajne to. Powiem Wam. Fajnie się tym jedzie. Ręczny, normalny tutaj schowek. Bardzo przyjemnie się biegi zmienia w tym samochodzie. Klik, klik, klik. One naprawdę mega fajnie, lekko chodzą. Co, lusterko samościemniające. No słuchajcie, Mazda 6. To nie jest jakiś... A, nie będę obrażał żadnych innych samochodów. O, głośniki Bose. Ocie, Florian. No. Słuchajcie, auto jest odpalone. Fajnie, cichutko ten dieselek chodzi. No. Mazda 6, 11 rok, 2.2 diesel. Hej.